Witajcie, mam na imię Bernadeta. Chciałabym wam dzisiaj wygłosić poselstwo w temacie Nie będziesz miał innych bogów. Kochani, jeśli realnie jesteście ludźmi wierzącymi, jeśli narodziliście się na nowo, to Bóg żąda od was wyłączności. Ja, Pan, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym. Bóg jest zazdrosny od ciebie. Jak oddajesz cześć czemuś innemu niż Bóg, może to być obraz, posąg, jest to bałwochwalstwo. Wiecie, ludzi, wielu ludzi odw- zro- zrobiło sobie taki odwrócony mm, porządek. Paweł w liście do Rzymian mówi: ludzie zamienili prawdę Boga na kłamstwo i czczą stworzenie zamiast Stwórcy. Wszystko, co zajmuje w naszym sercu miejsce Boga, wszystko, cokolwiek, czemukolwiek oddajemy chwałę bądź cześć, to Twój Bożek. Wiecie, ja zanim nawróciłam się, zanim poznałam realnie żywego Boga, miałam takich bożków, których trzeba było nosić na ramionach podczas procesji. Trzeba było odmalowywać im oczy, bo farba odpadła. Czasami trzeba było ich wyczyścić, bo ptaszki coś tam z góry narobiły, zetrzeć kurz. I moi bożkowie nawet ulegali zniszczeniu. Próchnieli, czasami się przewrócili i rozpadli się w drobny mak. A w psalmie sto piętnastym jest napisane: ich bożki to srebro i złoto, dzieło rąk ludzkich. Mają usta, ale nie mówią. Oczy mają, ale nie widzą. Dalej jest: nogi mają, ale nie chodzą. Do nich podobni będą ci, którzy je robią, i każdy, kto im ufa. A ja wielokrotnie dziwię się, że mówię, a nie słyszą, że widzą, a są ślepi. Przecież upodobnili się do bożków. Może teraz przychodzi ci do głowy taka myśl, no ale jak? No przecież Bóg kazał Mojżeszowi zrobić węża. Tak, to prawda. Tylko ten wąż miał być narzędziem uzdrowienia. W momencie, kiedy Izraelici zaczęli go chwalić, zaczęli oddawać mu cześć, co się stało? Król, jako posłuszny Bogu, kazał zniszczyć tego węża.
Dlaczego? Dlaczego tak się stało? Ponieważ brzydzi się Pan wszelkimi, którzy oddają cześć bożkom. Przygotowując się, chciałam tak zaczerpnąć, wiecie, tej drugiej strony, tych, którzy czczą. I trafiłam na wypowiedź takiego wykształconego duchownego, który powiedział, że w momencie, kiedy on klęczy przed obrazem, kiedy on całuje bożka, to on oddaje cześć Bogu. Wiecie co? I tak sobie pomyślałam, no tak, to tak jakbym ja zdradziła swojego męża, a potem bym mu powiedziała, kochanie, ale to nie tak jak myślisz. Ja będąc z nim myślałam tylko o tobie. No przecież to jest bez sensu. Widzicie to? Dla mnie to jest takie, taki humanizm. Tłumaczenie, aby ominąć y, takie sumienie swoje, wiecie, jakoś, żeby się jakoś tam usprawiedliwić. Bóg nie jest przedmiotem. To wspaniała istota. To wszechbyt. To Pan Panów i Król Królów. Nie będziesz czynił podobizn, nie będziesz się im kłaniać. Tylko uważajcie, bo bożka można sobie zrobić z wszystkiego, co nam zajmuje serce Boga. To mogą być amulety, to mogą być łańcuszki, krzyżyki, cokolwiek ma dla ciebie in, takie znaczenie nawet ochrony. Ja kiedyś, kiedy moja córka miała taki trudniejszy czas, przeczytałam w internecie, że jest taki kamień, wiecie, czarny turmalin i on chroni. No więc ja jeszcze wtedy nie byłam nawrócona, kupiłam ten kamień, co wieczór go moczyłam w wodzie z solą, żeby zmyć to zło. Suszyłam go przy świetle księżyca, aby nabrał mocy. Dziś wiem, że jedyną ochronę może dać ci Bóg. Nie łańcuszek, nie medalik, nie pierścień, nie bransoletka. Tylko Bóg może dać ci pełną ochronę. Cokolwiek stawiamy ponad Bogiem, nawet dobra rzecz. Kiedy kradnie Boga z tronu naszego życia, to nasz Bożek.
To są pieniądze również, sukces, technologie, gry, media. Cokolwiek, co oddala nas od Boga, to Bożek. Czy to teraz znaczy, że co? Nie mamy pracować? No absolutnie nie. Pracujmy. Tylko wiecie co? Trzeba w tym złapać równowagę, taki balans, aby nie wpaść w wir chciwości. Wiecie, takie ziemskie więcej, więcej. Żeby nie wpaść w ten wir. Bałwochwalstwo naprawdę bardzo mocno jest potępiane w Biblii. Jest napisane, że bałwochwalcy nie wejdą do Królestwa Bożego, lecz znajdą się w jeziorze ognia. A co więcej, to co ofiarują poganie demonom, ofiarują, a nie Bogom. A nie Bogu, przepraszam. Bałwochwalstwo otwiera człowieka na działanie sił demonicznych. Także, kochani, naprawdę zweryfikujcie dzisiaj siebie. Ja siebie również zweryfikowałam, przygotowując się. I jeśli faktycznie w tym momencie podświetla wam się jakiś bożek, to po prostu spokutujcie. Zmieńcie myślenie w tym temacie, bo to jest pokuta, prawda? Zmień myślenie w tym temacie i brnij do przodu, bo jest jeden Bóg. Dziękuję. Amen.
Tak, co do bożków, to to jest ważny temat, tak, tak zanim zacznę, bo te bożki to generalnie musimy patrzeć na to, co nas po prostu ochrania. Co cię ochrania? Co powoduje? Odwrócę to. Co ci daje mega szczęście? Co jest twoją ochroną? To jest bożek. Wiesz, ja mogę sobie nosić krzyż, nie? I mogę mieć go w tyłku. A mogę nosić krzyż i jak poczuję, że jak go ściągnę, to tracę ochronę. Bożkiem nie jest krzyż. Bożkiem jest moje podejście, że ja czynię z tego bożka. Rozumiecie, o co mi chodzi, czy nie? Bożkiem nie jest to, że tu jest krzyż. Ale bożkiem jest to, jak ktoś mi powiedział, ty wypinasz dupę do krzyża. A ja mówię, chłopie, ale to jest drewno. <laughs> Bo ja powiedziałem kiedyś, pokaż dupę diabłu i tam później pokażcie do kamery i tak żeśmy pokazywali, a tu stoi krzyż, nie? I ktoś, ktoś mi mówi, obraza uczuć religijnych. I ten, kto to powiedział, to zrobił sobie z tego drewna bożka. Nie chodzi o symbolikę. Chodzi o to, co ty o tej symbolice myślisz. Jeżeli masz łapacze snów w domu, co, co ci tam łapie te sny? To, to Bóg nie wystarcza. Właśnie o to chodzi. To Bóg nie wystarcza? Ty sobie musisz łapacza snów dać?
To nie możesz powiedzieć w imieniu Jezusa przeklinam koszmary, chodźcie do mnie aniołowie. Nie możesz tak powiedzieć. Musisz używać okultyzmów jakichś, musisz używać jakichś rąk ludzkich, które wykonały jakiś łapacz snów i tam się okultyzmy jakieś robiły, a ty se wieszasz to gówno. Ale z drugiej strony jedziesz na wakacje do jakiegoś domku, tam jest pełno łapaczów snów. I co robisz? Boisz się i dygasz? I chrześcijanie dygają, a ja śpię z łapaczami snów i nic mi nie robią. Dlaczego? Bo to nie jest mój dom. Mam to gdzieś i ja mam gdzieś łapacze snów. Mogą być w moim pokoju dwieście łapaczów snów. Z jednej strony masz być wolny, z drugiej strony masz mieć to w tyłku. Rozumiecie, o co mi chodzi? Bo chrześcijanie to są przestraszeni. Oni jak wchodzą do, do, wiesz, do, do katolików do domu, widzą te obrazki, to nagle tacy, o, demony i tak. <laughs> Tak samo ja kiedyś, nie? Co, co, co tu zrobić? I jadę gdzieś właśnie na wakacje, a tam łapacze snów wokół mnie. No ale ja mówię sobie, ja mam gdzieś łapacze snów, to jest, to jest dom tego gościa i na mnie nic nie wpływało. Nie musiałem teraz palić tych łapaczów snów, uciekać do domu. Wiesz, chrześcijanie nie mają być słabi. Więc co jest twoją ochroną? Może to być też pieniądz, tak jak Becia powiedziała, może to być inne rzeczy. Niektórzy ludzie sport to jest ich ochrona. Wychodzą z domu, żeby się odstresować, muszą cały czas tylko sport uprawiać, muszą cały czas tylko być w takim ciągu jakimś, na komputerze grają, bo, bo wtedy nie myślą o problemach. Bożek, Bożek, Bożek. Wtedy idź do komory, do modlitwy, naucz się modlić, naucz się spędzać czas z Bogiem w tej takiej intymnej relacji, a nie uciekasz do właśnie bożka swojego. Ludzie ze świata mają tylko bożki, bo nie mają Boga. Więc oni uciekają do sportu, uciekają do tych gier, uciekają w hazard, uciekają na dyskoteki, uciekają, żeby się odstresować. Okej, ale ty już nie jesteś ze świata, ty jesteś człowiek Boży. I to może ci służyć jako dodatek, czyli twoją główną ucieczką jest Bóg. A jako dodatek idziesz sobie na sport, bo chcesz mieć większą łapę. Spoko, lepiej się czujesz, spoko. Ale masz priorytety, to nie jest twój Bóg. Bóg ci powie teraz wyjedź dwa tygodnie na Indię, no to później, to powiesz, to, to pojedziesz. A nie, że ty powiesz teraz, ale ja chodzę na siłownię, z łapy w łapy spadnie. <laughs> To wtedy jest Bóg. Rozumiecie, jaka jest różnica? Chyba że jesteś pro F I F B B bodybuilder. No to wtedy też inna, ale ci Bóg nie będzie prowadził na misję do Afryki. A jak cię będzie prowadził, to w off-seasonie. <laughs> Bo to Bóg ci powie, żebyś był pro i wtedy se zastrzyki będziesz robił i będziesz pro bodybuilder, bo nie ma na sucho takich. Żebyście nie byli złudni, to będziesz musiał sobie zastrzyczki dawać, to będzie od Boga, ale ja taki zastrzyk Boży, cyk. Specjalnie wam mówię te rzeczy. Chodzi o podejście twojego serca, a nie o rzecz. Bo Biblia mówi w liście do Tesaloniczan, chyba, albo w innym, Biblia mówi, o, w Biblii jest napisane, dla czystego wszystko jest, no i proszę. Nie ma czegoś takiego, że krzyżyk jest złem. To ten wąż właśnie to fajnie obrazuje. Wąż nie był zły. Czczenie węża w sercu było złem.
Co czcisz w swoim sercu? Czemu dajesz ochronę? Możesz dawać to twojej żonie. Albo żona może dawać mężowi. Taką ochronę jak Bogu. Męża nie ma w domu, już się boisz. Bo jesteś oparty na człowieku. Dla ciebie wszystko, moja żono. Ja bym dla ciebie umarł, a ja bym nie umarł. Ty jesteś moim życiem. Bez ciebie nie mam życia. Wiesz, te teksty takie, wiesz, te poetyckie. Bez ciebie ja nie żyję. Och, odeszła ode mnie, muszę popełnić samobójstwo. No Boże, bo, Bożka se zrobił. Człowiek wartościowy mówi tak, odeszła, smutno mi bardzo, płaczę, ale ona nie wie, co zostawiła. Zostawiła największą wartość. Niech spada na szczaw. Krzyż na drogę, alleluja, ja idę sobie. Bo jestem wartościowy, bo Bóg jest moją mocą. Rozumiecie, o co chodzi, czy nie? A jak sobie stworzysz Boga z czegokolwiek, to jak ten Bóg cię opuści, to jest koniec twojego <laughs> życia. Więc dlatego ludzie, jak zapomną krzyżyka, zapomną jakieś to... <gasps> Nie ma ochrony, pierścień Atlantów. <gasps> Nie ma ochrony. Więc to jest bardzo fajny temat i dla was, kochani, żebyście zweryfikowali swoje serce. Bo naprawdę takiego bożka to możecie zrobić z byle czego. Zrobicie sobie szczęśliwy grosik. Ja miałem tego kupę w moim życiu. Ja rzuciłem grosikiem za siebie, ptak mnie osrał, mówię, o, będzie kasa. Wiesz co, bzdury to są, to są bzdury. Ale jeśli ty w takie rzeczy wierzysz, to jesteś okultystą. To powiedz do siebie, jestem święty okultysta. Ale ja chcę być święty chrześcijanin, nie okultysta. To jest okultyzm, rozumiesz? Wiesz, co to jest okultyzm? To jest nadawanie boskich domen, boskich e, atrybutów rzeczom stworzonych przez człowieka bądź stworzeniu. To jest okultyzm. Tak powstały czary i magia. Wszystko. Oni wszystko zrobili. Wiecie, o co chodzi? Że wróżki tutaj, te, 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 te jajeczko, właśnie sól, wiesz, egzorcyzmy. O, egzorcyzmy to okultyzm. Przecież oni z krzyżami latają, solą, te, te demony, tak? Demony się manifestują, a ci wodę święconą. No okultyzm. Wodę święconą. Teraz potrzebują do tego rytuału. I krzyż, ja, precz demonie, nie, precz demonie, nie. I pięć godzin później, precz demonie, nie, precz demonie, nie. A tutaj łysy gościu przyjdzie, wyjdź teraz. Eee! No nie, oszustwo, za szybko. <laughs> Nie, to tak nie może być. Może być, bo we mnie jest mój Bóg. Nie potrzebuję soli egzorcyzmowanej. Alleluja. Czasami Bóg proroczo powie mi, weź olej, weź to, weź sól, rzuć w kogoś wodą. Okej, rozumiem. To nie był okultyzm, to był znak proroczy gest, ale nie, że ja potrzebuję tego jako rytuału i ciągle z tym muszę chodzić. Z butelką oliwy teraz będę chodził i będę...
Więc e, to jest bardzo ważny temat, on jest bardzo szeroki. Becia powiedziała bardzo krótko i fajnie, ale generalnie żebyście w sercach to rozpoznali, bo wielu chrześcijan, którzy zaczynają realną, realne życie z Bogiem, ma wiele bożków. I to dopiero wychodzi, jak realnie idziesz za Bogiem, więc się też tego nie bój, co z tego, no. Ufałeś przedmiotom, albo ufałeś człowiekowi za bardzo, albo ufałeś jakimś rytuałom za bardzo. No okej, po prostu z tego się spokutuj i zaufaj Bogu, który jest duchem. Wiecie, wiecie, jakie to jest uwalniające? Bo Bóg jest ciągle z tobą. Nie potrzebujesz żadnej rzeczy. Wiecie, jakie to jest więzienie, jeśli ty musisz potrzebować grosika, żeby mieć szczęście? Czterolistem koniczynę, żeby mieć szczęście? Na samochodzie coś, żeby mieć ochronę? Wiecie, jakie to jest, jakie to jest więzienie? To co, nie wejdziesz do samochodu bez Krzysztofa, albo bez podkowy, albo bez jakiegoś... Mm, wiecie o co? Wiecie, jakie to jest więzienie? Ciągle coś potrzebujesz. A tak, masz Boga, masz wszystko, alleluja. I golutki jak w ogrodzie Eden, zapierniczasz. Nie mówisz sobie, mam ochronę, mam wszystko, nie potrzebuję żadnych krzyżyków, nawet od Jezusa, nic nie potrzebuję. Jezusa wiszącego na mnie też nie potrzebuję. Ja naprawdę nic nie potrzebuję, bo mam Boga w sobie. Wiecie, jaka to jest wolność?
Zobacz, kim jesteśmy: w w w kropka potęga nieba kropka org. Czym jest nabożeństwo, misja, kiedy odbywają się spotkania, adres, wyznanie naszej wiary, grupy domowe, zespół, wsparcie, cała misja Kościoła, wydarzenia, wszystko w jednym miejscu. w w w kropka potęga nieba kropka org.